Cześć! Chińsko-szwedzki producent Polestar właśnie oficjalnie zaprezentował swojego pierwszego w historii elektrycznego S U V-a. Mowa o modelu Polestar trzy, który właśnie trafia do sprzedaży. Pojazd ten zbudowany został na wspólnej platformie z nowym Volvo E X dziewięćdziesiąt. W gwoli przypomnienia Volvo E X dziewięćdziesiąt to zapowiadany elektryczny następca X C dziewięćdziesiąt. Możliwy debiut planowany jest na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Teraz kilka słów na temat stylistyki nowego pojazdu. Z całą pewnością odnajdziemy w niej skandynawski minimalizm. Sylwetka jest smukła. Szczególną uwagę zwraca profil auta z długą i nisko opadającą maską. Z kolei mocno opadająca linia dachu może sugerować, że mamy tutaj do czynienia z S U V-em coupé. Patrząc na pojazd z przodu, na szczególną uwagę zasługuje kształt świateł do jazdy dziennej, a ten nawiązuje do najnowszych modeli Volvo. Tył pojazdu jest mocno rozciągnięty. Szczególną uwagę zwraca jednak linia tylnych świateł biegnąca przez całą szerokość pojazdu. Mi osobiście bardzo się to podoba, a wam? Całe nadwozie nowego elektrycznego pojazdu wygląda po prostu dynamicznie, a zarazem lekko. Ten pojazd ma swoją niepowtarzalną linię i nie da się go pomylić z żadnym innym modelem. Ponadto nie będzie mowy, żeby przejść obojętnie obok niego. Po prostu wow! Projektanci odwalili tutaj kawał dobrej pracy. Brawa! Naprawdę zapowiada się piękne auto. Polestar trzy to potężny elektryczny S U V. Pojazd mierzy aż cztery tysiące dziewięćset milimetrów długości, szerokość bez lusterek to tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem milimetrów, wysokość wynosi tysiąc sześćset czternaście milimetrów. Rozstaw osi mierzy dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt pięć milimetrów, a prześwit wynosi dwieście dwa milimetry. Warto wiedzieć, że nowy pojazd od najnowszego Volvo X C dziewięćdziesiąt jest o dziewięćdziesiąt pięć milimetrów krótszy. Kilka słów na temat masy pojazdu. Tutaj krótko i na temat. To jest reprezentant klasy ciężkiej. Masa najlżejszej wersji wynosi aż dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt cztery kilogramy. Z kolei wersja najcięższa waży astronomiczne dwa tysiące siedemset kilogramów. Za dużą część tej masy z całą pewnością odpowiada bateria. Właśnie, więc teraz kilka słów o niej. Polestar trzy został wyposażony w naprawdę pojemny akumulator trakcyjny w architekturze czterystuwoltowej i pojemności wynoszącej aż sto jedenaście kilowatogodzin. Bateria litowo-jonowa składa się z siedemnastu modułów i dwustu czterech chłodzonych cieczą ogniw. Tego najnowszego elektrycznego S U V-a można naładować mocą dochodzącą nawet do dwustu pięćdziesięciu kilowatów. Jako ciekawostka dla porównania w Porsche Taycanie otrzymujemy ładowarkę o mocy trzystu sześćdziesięciu kilowatów. Przy ładowaniu Polestara w domu będziemy musieli zadowolić się mocą wynoszącą jedenaście kilowatów, a to już jest taki standard. Zasięg na w pełni naładowanej baterii według W L T P to aż sześćset dziesięć kilometrów.
przy wersji Long Range Dual Motor. Z kolei przy wersji z Performance Packiem schodzimy do pięciuset sześćdziesięciu kilometrów według W L T P. Najnowszy elektryczny S U V został wyposażony w dwa elektryczne silniki o maksymalnej mocy wynoszącej trzysta sześćdziesiąt kilowatów, czyli czterystu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych i osiemset czterdzieści niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Opcjonalnie korzystając z płatnego pakietu Performance Pack, silniki mogą osiągnąć nawet trzysta osiemdziesiąt kilowatów, czyli pięćset siedemnaście koni mechanicznych mocy i aż dziewięćset dziesięć niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę zajmuje temu gigantowi jedyne pięć sekund, a z Performance Packiem jeszcze mniej, bo jedyne cztery i siedem dziesiątych sekundy. Jest to niesamowity i wariacki zarazem wynik, biorąc pod uwagę fakt, że mamy tutaj do czynienia bardziej z autem rodzinnym. Bagażnik elektrycznego S U V ma pojemność czterystu osiemdziesięciu czterech litrów i oczywiście istnieje możliwość zwiększenia przestrzeni ładunkowej do tysiąca czterystu jedenastu litrów pod warunkiem złożenia tylnej kanapy. Jako ciekawostka w ramach gratisu z przodu pojazdu otrzymujemy dodatkowy bagażnik o pojemności trzydziestu dwóch litrów. Warto również wiedzieć, że Polestar trzy jest przystosowany do ciągnięcia przyczepy o masie do dwóch tysięcy dwustu kilogramów. Polestar trzy standardowo wyposażony jest w zawieszenie pneumatyczne, pompę ciepła i komputer pokładowy Nvidia Drive z systemem Volvo. W kabinie pojazdu znalazły się czujniki radarowe, które będą wykrywały ruch w celu zapobiegania przypadkowemu pozostawieniu w środku dzieci lub zwierząt. Spójrzcie proszę na wnętrze tego nowego pojazdu. Tutaj dominuje prostota i minimalizm, czyli dokładnie tak jak lubię. Z całą pewnością od razu rzucił Wam się w oczy duży, centralnie umieszczony pionowy ekran o przekątnej czternaście i pół cala do zarządzania multimediami. Za elegancko skrojoną kierownicą znalazł się mniejszy wyświetlacz wirtualnych zegarów. Mocną stroną pojazdu mają być multimedia. System audio uznanej marki Bowers and Wilkins dostępny w najwyższej konfiguracji obsługuje dźwięk trzy D i Dolby Atmos, a ponadto składa się aż z dwudziestu pięciu głośników. Wow! Dostawa najnowszego elektrycznego S U V powinna wystartować w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zatem, żeby zobaczyć Polestara trzeciego na drodze, to jeszcze długa droga. Hehe. Już teraz można składać zamówienia na pojazd na jedną z dwóch dostępnych wersji: dwusilnikową Long Range lub również dwusilnikową Long Range z Performance Packiem. Jaka cena? Na rynku niemieckim startuje od osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset euro. Po przeliczeniu po kursie z dnia piętnastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wynoszącym cztery złote osiemdziesiąt groszy mamy cenę czterysta trzydzieści jeden tysięcy pięćset dwadzieścia złotych. Z całą pewnością ten elektryczny S U V będzie mógł konkurować z Teslą Model X. I myślę, że może odbić mu część klientów. Napiszcie proszę w komentarzu, jakie jest wasze zdanie. Zapraszam do dyskusji. Pojazd na początku będzie produkowany w Chinach w zakładach Volvo, a od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku według zapewnień producenta będzie też montowany w amerykańskiej fabryce Volvo w Karolinie Południowej. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów, już teraz koniecznie zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia niebawem. Cześć!